Pierdoliło w tej całej restauracji.
No.
<clears throat> Puść tu. Puść tu. Pokaż mi w tej restauracji, którym się przełączę, bo mam tylko ustawioną tą filię. Już się pojebało, nie do tego, bo psuję i kto później za remont za to. Bez anteny.
Zareł.
Antena mi wyleci do rynsztoku i będzie o, telefon, dzwonki i sygnał.
O, i po telefonie.
Będę ci musiał dawać 5 zł za ten telefon, ja pierdolę.
Który ten?
No a ile? 5 zł.
Chyba za jeden dzień.
5 zł byś dostał, więcej nie.
Za ten? To jest
Byś więcej ode mnie nie dostał.
Proszę, daj.
dziewięcioletni, proszę zademonstrować. Niech każdy biją. Sygnały, dzwoneczki, RK, PL.
A ode mnie byś więcej niż 5 zł.
Kurwa. A gdzie masz aparat?
<laughs> Aparat jest, kochany, ukryty, wmontowany jest nie w każdym telefonie.
Aparat. Wmontowany.
Każdy telefon ma tu.
No.
No.
Demonstruję. Odczepiam tu i jest ukryty, o. Ty robisz tak.
Jest, widać. Widać!
A proszę panie, o, klawiatura się troszkę tam.
Widać.
O, tu jest ukryty aparat, proszę uprzejmie.
Odsłoń palce.
Tu jest ukryty aparat.
O, widać.
I przy robieniu zdjęcia nie przyciskam żadnych klawiszy, co jest bardzo rzeczą, no, zaskakującą, można powiedzieć. I przyciskamy
I jedziemy!
i jest zdjęcie. I co się robi automatycznie? Wracamy do pozycji.
Era.pl.
O. Następnie przykręcamy antenkę. Dlaczego? Już tłumaczę. Żeby nie zginęła. I co robimy następnie? Patrzymy, czy trzeba dzisiaj na wieczór ładować. 4 krechy. Co robimy zresztą trzecią?
Chowamy. Do kiejdy.
O.
Znowu mamy wiadomość. Jadą, a bo to dzisiaj jest niedziela, to kochany będę miał 500 SMS-ów do samego wieczora. Dobra, starczy już tego mele.
I czytaj, co tam pisze.
I już, tak, tak.
Tak, tak.
Tylko 29 groszy za każdą godzinkę rozmowy. I godzinę se mogę nabijać. Dwie butelki zaniesę od Karpackiego i godzinę mogę se, kurwa, jak hrabia chodzić. Nie w waszych radiostacjach, kochany. Czytamy dalej. A rozmowy do ery i na stacjonarne. O. Aktywuj godzinkę za grosze kodem następującym. Koszt całej informacji złoty 22.
Zobacz.
Bez batu. A, to jest stary, stary. Następnie po wyczytaniu rozmowy cofamy się do pozycji wstępnej i co robimy? Przy ulewnym deszczu, który pada i już jest ekran zamoczony.
No,
Wkładamy do kiejdy.
Co robimy?
nie popsuł się.
Co robimy?
Wycieramy.
Wycieramy o sam kant, o sam kancik wycieramy, żebyś pamiętał, bo to jest bardzo rzeczą ważną.
Pokaż jeszcze raz. No.
Kant Co, dlaczego kantem? Bo masz po kolejności takie robione. I jeżeli przeczyścisz kantem jedną, drugą, to cię wyniesie tańszym kosztem niż proszek od prania spodni.
No.
Kochany, już masz wyczyszczoną
Kurwa, reklamę on by zrobił taką, że szok.
I do kiejdy.
i chowamy. I co jest rzeczą najważniejszą już w tej ostatniej...
Zamykamy, żeby nie wypadła.
O, to jest bardzo dobra odpowiedź. Następnie co robimy po zamknięciu?
Sięgamy po restaurację.
Nie stoimy zawsze później. Próżno, można powiedzieć.
Sięgamy po restaurację.
Otwieramy. Dopóki jeszcze pszczoła się nie schowała do ula,
Sio.
Miód.
jest miód i lipka. A my stoimy w takim otoczeniu, że jest miód i lipa.
No.
I co robimy?
Miód i lipa. No.
W domu sąsiada ule, nie? No to, ale stoimy nad lipami.
No.
Demonstruję, że co trzeba zrobić. Pierwszą rzeczą najważniejszą, odkręcić korek, bo kiedyś to się szyjkę ułamywało i się piło tak i.
Odkręcić kury.
A że teraz mamy korki zamontowane, pijemy.
Ale to jest...
Dlaczego tak mało wypiłem? Dlatego, że za 6-7 minut chciałbym się znowu napić. Ale nie będzie z czego i za co. Więc demonstruję. Zakręcamy.
Głośniej mów.
Zakręcamy. I co robimy?
Chowamy do kiejdy.
I chowamy.
Mamy kieszeń zawsze lewostronną. W razie, że kieszeń nie zmieści dna, mamy denko cięciejsze. To demonstruję.
Chowamy przed milicją, żeby przed czy...
Chowamy. Tak, to no to przecież oczywiście, że milicja. Żeby milicja?
Powiedz parę słów do milicji, co byś chciał mi powiedzieć.
Znaczy, jakby to wyrazić ze słów głębokich i słodkich, nigdy nie kochałem, nie lubiłem milicji. A no, że oni jeżdżą, no to oni mają taką pracę, muszą jeździć.
Muszę.
Choć jak widzę, to rozumiesz, tak jakbym się zagotował, rozumiesz, od wątroby, nieraz jak mam zdjęcia po winach.
Aha.
To wtedy ta się czuje jakoś bardzo
Typowo.
nietypowo, można powiedzieć, i jakby był w dreszczach alkoholowych, można tak powiedzieć. Dziękuję.
Proszę bardzo.